Jak powstało zło na świecie? Kontynuujemy o naukach przekazanych przez braci z przestrzeni ziemskim przyjaciołom, to jest do Giorgio, Paulo i Tiny. Temat jest bardzo interesujący i wyjaśni nam, jak pojawiło się zło w naszym świecie i którego my wszyscy doświadczamy. Każdy z nas od dziecka uczy się, co to jest zło i co to jest dobro, ale zapytujemy też, dlaczego istnieje zło? Skąd się wzięło? Giorgio Di Bitonto, autor książki Aniołowie w statku kosmicznym, przekazuje nam wyjaśnienia Archanioła Rafała. I tu cytuję z dwunastego rozdziału tej książki. Rafał ponownie zabrał głos. Gdyby wszystkie dzieci Ojca użyły wolności, jaką zostali obdarowani, tylko po to, aby podążać niekończącymi się drogami miłości uniwersalnej i gdyby zaufali wyłącznie dobroci Jego praw uniwersalnych, nie byłoby potrzeby doświadczać wymiarów kosmicznych, które są tak limitującymi w porównaniu do nieskończonej przestrzeni poza barierą niebiańską. Ponieważ jednak na początku był jeden buntownik, który przekonał swoich zwolenników, że nie trzeba być posłusznymi dobremu Ojcu i można obyć się bez Niego, z tej pychy zrodziła się konieczność doświadczenia zła. Powtórzę raz jeszcze, bo to jest zdanie kluczowe, które odpowiada na zadane pytanie, a mianowicie, skąd się wzięło zło? Ponieważ jednak na początku był jeden buntownik, który przekonał swoich zwolenników, że nie trzeba być posłusznymi dobremu Ojcu i można obyć się bez Niego, z tej pychy zrodziła się konieczność doświadczenia zła. Wtedy, ponieważ Ojciec wiedział, że inni będą naśladować ten zły przykład, stworzył wymiary bardziej ograniczone. Stworzył kosmos, światy astralne i materialne, równie piękne, bo są zawsze dziełem boskich rąk, odzwierciedlające piękno i harmonię przestrzeni niebiańskiej. Były one jednak bardziej ograniczone.
W tych wymiarach wielu z jego dzieci będą próbowały doświadczać egoizmu zamiast uniwersalnej miłości, niegodziwości zamiast dobroci, sadyzmu zamiast szczęścia wypływającego z widzenia swoich braci radujących się. Oni właśnie będą podążać drogami zła zamiast dobra, wprowadzą nienawiść zamiast miłości, będą zagłębiać się w ich ślepocie zamiast w prawdziwym poznawaniu, które daje życie. Oto właśnie dlatego został stworzony świat materii, aby duch i zawarta w nim świadomość miały ochronę. Wy widzieliście, że ciało materialne jest najmniej wrażliwe i to właśnie ono powstrzymuje i tłumi zakłócenia wywoływane w subtelniejszych ciałach człowieka. Gdyby te dzieci nie miały ciała materialnego i ciał astralnych, doświadczałyby zła, którego ich świadomość, sumienie chce doświadczać w bardziej oczywistych i bolesnych warunkach. Jest rzeczą bardzo ważną, aby człowiek przekonał się o bezużyteczności i niebezpieczeństwie zła podczas swojego życia w materii. W przeciwnym razie w wymiarach bardziej subtelnych i realnych doświadczy go, cierpiąc o wiele bardziej i doznając całej jego gwałtowności. Trzeba, aby człowiek zrozumiał dobroć Ojca, który nie odebrał wolności dzieciom niewiernym Jego miłości, ale pozwolił im przekonać się o niej w sytuacji mniejszego cierpienia. Samo cierpienie jest już środkiem prowadzącym do zbawienia. Cierpienie jest głosem Ojca, który woła swoje dzieci, jest oczyszczeniem, jest miłością. Biada, jeśli nie będzie trwało cierpienie aż dotąd, dopóki nie zostanie uratowany i odzyskany ostatni syn Ojca. Wy widzieliście skutek bólu tego człowieka, który zrozumiał, że obraża swoją żonę i szkodzi wrażliwej duszy dziecka.
Cierpienie, jakiego doświadczyło jego sumienie, przekształciło się w życiodajną energię, która rozprzestrzeniała się z jego ducha i przywracała harmonię jego istocie, istotom jego żony i synka. Kiedy dobroć i miłość będą odzyskane przez dzieci na ziemi, powiedziała Kalna bardzo czułym głosem, wtedy duch wasz wytworzy cudowne energie życiodajne, które oświecą wasze umysły i ogrzeją wasze serca. Wtedy uwolni się z was tak wielka i dobroczynna siła, że uleczy w was całe zło duchowe, moralne i materialne. Również zwierzęta, rośliny i kamienie zostaną oczyszczone i uzdrowione. Nie możecie sobie nawet wyobrazić, jak cała witalna rzeczywistość środowiska jest powiązana z waszą świadomością, z waszym sumieniem. Inteligencje, umysły rzeczywiście uwarunkowują środowisko życiowe i ich światy. Wszystko jest żywą rzeczywistością. Każde drgnienie waszej duszy, każde wasze pragnienie, myśl czy uczucie, tak samo każda wasza namiętność. Wyśmiewanie się z tych realiów oznacza przedłużanie drogi zdążającej do światła o wiele kolejnych tysiącleci. Każde dziecko Ojca dotrze do tej świadomości spontanicznie, dobrowolnie, bo samo przekona się o tej prawdzie, o dobru i o zwodniczej naturze zła. My zawsze wam będziemy pomagać, aż do momentu, kiedy Ojciec znów będzie szczęśliwy i kiedy otrzyma od was miłość i wasze zaufanie do Niego, jedynego Stwórcy, najwyższej miłości i Boga. Każda myśl ma swoją formę, swój kolor, swój zapach, swój głos i znaczenie. Tak samo jest ze wszystkim, co żyje w duchu ludzkim. Dzieci Ojca mogą tworzyć raje lub realizować nieskończone piekła. Ojciec zawsze będzie działał po to, aby ich do siebie sprowadzić i my będziemy Jego wiernymi dziećmi i współpracownikami, dotąd aż wszyscy przekonają się o prawdziwości tych rzeczy.
Firkon spojrzał mi w oczy. Zrozumiałem, że czytał w moich myślach i znał pytanie, jakie chciałem zadać. Tak, powiedział do mnie pewnym i poważnym tonem. Tak, to wszystko się skończy. Dzieci Ojca, które prowadzą błędne doświadczenia, wkrótce to zrozumieją. Sprawią tak wiele bólu na ziemi, że nawet ślepi zobaczą, a głusi usłyszą. Serca zmiękną po ich tysiącletniej zatwardziałości, umysły zapragną światła. Wtedy Ojciec wyprawi przyjęcie tak wielkie, jakiego jeszcze nie było w historii stworzenia, bo marnotrawny syn powróci definitywnie do swojego domu. Jest napisane, dodał Rafał zamyślony, że tylko syn zatracenia będzie zgubiony. To powoduje nieskończony smutek w sercu Ojca i zadaje cierpienie naszym sercom. Ci uparci ludzie nie będą chcieli zrozumieć tej lekcji, ale nie będą mogli już więcej szkodzić nikomu. Cały ten plan miłości i zbawienia dla nich nie przyniósł żadnych owoców. My nie możemy postawić się w miejsce Boga Ojca. On z pewnością przygotował coś również i dla nich. Lecz biada temu, kto wystawia na próbę nieskończoną dobroć, miłosierdzie i sprawiedliwość Boga. Niech ci nasi uparci bracia nie zapominają, że zawsze i w każdym momencie będą mogli zwrócić się z prośbą o miłosierdzie, prosić o przebaczenie i miłość dla nich, ale będą musieli cierpieć w takiej mierze, jak wielki i niewiarygodny był ich upór. To, co wydarzyło się na Ziemi w ciągu tych tysiącleci, dodał Rafał ze smutkiem, ale stanowczym głosem, historia bólu, niesprawiedliwości i przelanej krwi, pozostanie w kosmosie jako przykład, aby błąd ten został ukazany we wszystkich swoich okrutnych aspektach grozy. Błąd ten osiąga już granicę, jaką Ojciec wyznaczył w swoim kochającym sercu. Nie pozwoli On już dłużej na cierpienia i wszyscy będą mogli otrzymać nagrodę za to, co przeżyli i przyjęli na siebie.
Tina była skupiona i poważna. Paulo patrzył na Rafała z ciekawością i życzliwością. Koniec cytatu. Na dziś wystarczy. Będziemy kontynuować nauki naszych braci z przestrzeni w następnych nagraniach.